A w naszym studiu dr Janusz Sibora z Uniwersytetu Gdańskiego. Witam serdecznie, panie doktorze.
Witam.
To zacznijmy od tego, na czym polega wyjątkowość dzisiejszego dnia.
Dzisiejszy dzień jest kulminacją tych wydarzeń, które obserwujemy już od soboty. I można powiedzieć, to jest głęboko przemyślany sens tego rytu koronacyjnego, który wraca jakby w tych uroczystościach. Czyli jeśli oglądaliśmy przed dwoma dniami te statki na Tamizie, to był taki element bardziej, ja bym powiedział, to profanum, czyli taki plebejski. Natomiast dzisiaj dotykamy w sumie sakrum, czyli dzisiaj jest uroczystość bardzo ważna symbolicznie, mianowicie msza dziękczynna za tak długie panowanie. Czyli tu należałoby powiedzieć o dwóch elementach. O tym bardzo widowiskowym elemencie świeckim tego przejazdu przez Londyn i tych uroczystości, które będą po mszy uroczystej. Natomiast to, co będzie miało miejsce w katedrze, jest dlatego tak ważne, że jest to pewien element sakralny, o którym tu trzeba powiedzieć. Królowa, pamiętajmy, jest pomazańcem Bożym. Co prawda nigdy nie uznano tego elementu pomazania olejami za sakrament, ale nosi w sobie te elementy święte. I pamiętajmy, jest głową Kościoła też. Także tutaj wymiar tej uroczystości dzisiejszej, jeśli chodzi o to, co się dzieje, jest szczególny.
A propos właśnie tej symboliki, pan doktor przyniósł niezwykłą łyżeczkę. Ja nie wiem, czy uda nam się ją pokazać. Ona jest maleńka, to jest łyżeczka, którą nabiera się olej.
Z ampułki, tak, należy do regaliów, trzeba powiedzieć, i jest to z tych regaliów angielskich zachowanych. Podobno najbardziej autentyczna część to jest właśnie ta amfora, w której są przechowywane oleje i ta właśnie łyżeczka koronacyjna, która służy do namaszczania. I nawet jak była transmisja telewizyjna koronacji królowej, to właśnie ten moment jest najbardziej świętym momentem i on nie był transmitowany przez telewizję, on jest najbardziej taki skomplikowany też i najbardziej uroczysty, bo pamiętajmy, królowa przywdziewa wtedy odpowiednie szaty koronacyjne, czyli tu ta symbolika dziękczynna jest ważna i troszkę dzisiaj też się zmienia, bo warto powiedzieć o tym, że nie zawsze ten przejazd dziękczynny wyglądał tak samo. Kiedy królowa Wiktoria jechała na swój diamentowy jubileusz, to było również latem, ale już była osobą na tyle schorowaną, że wysłuchała mszy nie wchodząc do katedry. Proszę zwrócić uwagę, czyli dostosowano jakby ceremoniał. Ceremoniał jest czymś żywym i Anglicy, którzy słyną z tego, co pokazujemy, z tego ceremoniału, z tego dorobku cywilizacyjnego w tym zakresie, potrafią też być elastyczni i dzisiaj w związku z chorobą małżonka widzimy, że też uległ ceremoniał niewielkim zmianom, czyli towarzyszy jedna z dam dworu, która wykonuje dzisiaj tę funkcję. Królowa nie chciała jechać samotnie w limuzynie.
Przyniósł pan do nas replikę złotej karety, tej karety koronacyjnej. Czy tą karetą właśnie dzisiaj podróżowała? Bo powiedział pan o limuzynie,
No właśnie, okazało się, że nie. Królowa, kiedy był srebrny jubileusz i msza dziękczynna w 1977 roku, to wówczas królowa przybyła właśnie, ta właśnie karoca służyła królowej. Zachowały się zdjęcia i filmy przecież z tego okresu, natomiast to było pewną niespodzianką, czym królowa, w jaki sposób królowa przyjedzie, ale miejmy nadzieję, że po mszy, jeśli pozwolą na to warunki, oczekiwane jest to, że królowa wróci powozem. Być może będzie to słynne lando otwarte z 1902 roku. Ta kareta, muszę powiedzieć, nie była zbyt wygodną. Kiedy Jerzy VI nią jechał na koronację, opisał, stwierdził wówczas, że był to jeden z najbardziej takich niekomfortowych przejazdów. Ale później karetę modyfikowano i podobno jest już bardzo wygodną.
ale na czym ta modyfikacja polegała? Na wyposażeniu wewnątrz, czy na przykład odpowiednich...
No, nie. Tak, na wyposażeniu te resory, fotele w środku, tak, ona bardzo, bardzo trzęsie, jak się jechało, więc proszę pamiętać, jest to kareta zbudowana w 1762 roku, kosztowna, bo ona kosztowała kilka tysięcy funtów wówczas, znamy dokładną cenę i wydawało się, że jest zbyt drogą. Jak się okazało, jest to inwestycja na 250 lat, czyli czy ponad, czyli na pewno się spłaciła i zarobiła na siebie.
To powiedzmy jeszcze o tym specjalnym salucie, bo już przy okazji rozpoczęcia uroczystości z okazji diamentowego jubileuszu królowej Elżbiety II mówiliśmy o tym specjalnym salucie składającym się z 21 salw.
Tak, te saluty są różne, bo jak się rozpoczynał jubileusz, to było z Hyde Parku do tych 21 dodano, że jest to Park Królewski 20, czyli było 41 salw, natomiast z Tower odpowiedziały 62 salwy, czyli łącznie to sumujemy. I natomiast dzisiaj jest jeszcze bardziej wyjątkowy salut, który będzie wykonany tylko po raz trzeci dla Elżbiety, tak zwane Ognie Radości, Joy of Fire. I to jest salut, który ma swój rodowód w XVIII wieku w sojuszu francusko-amerykańskim. I cała ta historia salutu też zasługuje na uwagę, ale powiedzmy pierwszy raz wykonano ten salut dla Elżbiety w 1953 roku w Berlinie, w tej brytyjskiej części Berlina. Co ciekawe, chciano uczcić jej koronację. Drugi raz wykonano na jej jubileuszowe urodziny przed 6 laty i dzisiaj po raz trzeci usłyszymy ten salut. Co ciekawe, proszę zwrócić uwagę, Salut jest przerywany wykonywaniem hymnu brytyjskiego, więc jest jakby kaskada salw białych i fragment hymnu. Kaskada, następuje kolejna kaskada salw i kolejny hymn. Jeszcze jest zapowiedziana na dzień dzisiejszy parada lotnicza również. No i królowa uda się do siedziby burmistrza i do Westminster Hall. I jest przewidziany nowy punkt. Królowa nagrała, jak wiemy, dwuminutowe przemówienie, w którym podziękuje wszystkim za tak piękny udział w tych uroczystościach. To jest taki dodatkowy element.
Bo uroczystości rzeczywiście są niezwykłe, a my do samego końca będziemy je śledzić. Dziękuję serdecznie, panie doktorze. Doktor Janusz Sibora z Uniwersytetu Gdańskiego był naszym gościem.
Dziękuję również za zaproszenie.
Państwu dziękuję za uwagę. U nas za chwilę pogoda, a później sport.
Dziękuję bardzo.